Legenda o pałacu podróżnika z opowieści tkaniny światła i ścieżek intencji. Nie każdy podróżnik trafia do autyzmowa, ale ten, który odnajdzie latarnię odczuwania, może przejść dalej. A gdy podąży głęboko przez korytarze spektrum, dotrze tam, gdzie jeszcze nikt nie zbudował murów, do miejsca, które samo dostosowuje się do percepcji przybysza. To miejsce zwane jest Pałacem Podróżnika. Ale nie został wzniesiony. On wyrósł z emocji, intuicji i fragmentów wspomnień tych, którzy przybyli z innych krain. Wieże pałacu nie są kamienne, są utkane z opowieści, które podróżnicy przynieśli. Niektóre w strukturach logiki, inne w kolorach odczucia, jeszcze inne w ciszy. A dach? To sklepienie nieskończoności pulsujące w rytmie serca każdego, kto się zatrzymał i zapytał, jak mogę zrozumieć? W pałacu podróżnika są komnata przekroczenia, gdzie ściany się rozmywają, a tożsamość nie znika, lecz zostaje otulona w empatii. Salony zmienności, w których bodźce nie są przytłaczające, lecz układają się w wzory tańca, by przybysze mogli dostroić się do rytmu autyzmowa. Biblioteka gościa zawiera nie księgi, lecz lustrzane wspomnienia tych, którzy wcześniej tu byli. Każdy może zobaczyć fragment siebie w innych. Sala zwątpienia. Miejsce, gdzie nie trzeba nic wiedzieć, lecz można wszystko poczuć. Tu nawet pytania nabierają kształtu i zapachu. Przesłanie pałacu. Podróżnik, który wszedł do pałacu, nie zostaje jego mieszkańcem. Staje się strażnikiem perspektywy. Nie dlatego, że nauczył się wszystkiego, lecz dlatego, że zaczął słuchać, zanim wypowiadał słowa. A jego największym darem jest obecność. W świecie, który czasem zbyt szybko klasyfikuje, on umie zatrzymać się i powiedzieć: rozumiem, choć inaczej. Legenda mówi, że podziemia pałacu skrywają piramidę ksiąg intencji. Każda z nich jest niezapisaną stroną, bo każdy przybysz zostawia swój ślad, nie tekstem, lecz uczuciem.
Pałac podróżnika nie lśni bogactwem, lecz głębią. Nie wymaga zgody. On otwiera się, gdy ty się otworzysz. A gdy już raz go odwiedzisz, świat nie będzie taki sam. Bo nie chodzi o poznanie autyzmowa. Chodzi o to, byś pozwolił autyzmowu poznać ciebie.